Cześć! 3, 4,
Sandra!
raz, dwa.
Sandra! Sandra! Sandra?
Co robi?
A co ty tutaj robisz?
Nasłuchuję burzy. Czy jest coraz bliżej nas?
Nasłuchujesz, ile jest sekund między grzmotem a błyśnięciem?
Tak.
O, to czyli badasz, jak działają pioruny?
Nie, ja się boję.
Boisz się?
No.
Ale czego ty się boisz?
Ja się boję burzy i boję się tej ciemności i jeszcze potworów się boję.
Ale dlaczego boisz się w ogóle takich rzeczy?
Bo boję się, że one mi zrobią krzywdę.
Sandra, a czy ty nie pamiętasz, że przecież jest z nami największy na świecie i w ogóle we wszechświecie Pan Bóg, który jest wszechmocny, wszechpotężny i On ochrania nas przed takimi rzeczami.
Ja nie wiem, wydaje mi się, że tylko ten stół mnie może ochronić troszeczkę bardziej, bo w Biblii nic nie przeczytałam na ten temat, żeby Pan Bóg mówił, żeby się nie bać i nie stresować i w ogóle być odważnym i nic takiego.
Ha! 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 To ja ci zaraz pokażę, że wcale, że tak jest napisane w Biblii. Poczekaj, przyniosę ci. Proszę.
Jak znowu będzie grzmot?
Nie będzie.
To jest otwarte. Nie bój się, bo ja jestem z tobą, nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem.
Mhm. No widzisz, więc nie musimy wcale się bać.
I nie musimy się bać nie dlatego, że burza nie jest straszna, że potwory wydaje się, że istnieją naprawdę, ani że ciemność jest taka ciemna, bo to jest straszne są rzeczy, ale ja nie muszę się bać, bo jest ze mną Pan Bóg. Nie dlatego, że to jest straszne, bo to jest straszne. Prawda, że ciemność jest straszna?
No, jedni boją się takich rzeczy, inni innych rzeczy. Innych rzeczy boją się dzieci, a innych rzeczy boją się rodzice. Każdy się czegoś boi, ale nie musimy się tak naprawdę bać żadnych rzeczy, które są na tej ziemi, ponieważ jest Pan Bóg, który jest ponad to wszystko.
Dobra, to ja się pomodlę, żeby Pan Bóg mi pomógł, okej?
Dobrze.
Panie Boże, przychodzę do Ciebie, żebyś dał mi odwagę do tego, żeby nie bać się burzy i ciemności i potworów i wyjść spod tego stołu. Amen.
Amen.
Słyszałeś? To piorun. Już się chyba tak nie boję, bo myślę sobie, że Pan Bóg jest ze mną. Wiesz co?
No.
Chyba wychodzę z tego stołu.
Chodź, wychodzimy.